Paweł Tyburski sugeruje pozwanie Sylwestra Wardęgi, a ten określa jego tłumaczenie jako stek bzdur i zapowiada materiał. Krzysztof Gonciarz ogłosił tworzenie innych materiałów niż seria Perseusz oraz startuje z Patronite'em. Ekipa WK pojawiła się w kanale Zero, nawiązali do naturalności oraz padła propozycja małej współpracy. Dzisiaj będzie trochę dłuższy materiał, ponieważ aferki wróciły, a w roli głównej Paweł Tyburski, Marcin Wrzosek, Fala Hejtu oraz Boxdel i na czacie aktywny Sylwester Wardęga. Prawdopodobnie jest to transmisja na żywo, którą mogę ocenić jako jedną z najcięższych w historii tego kanału pod względem prób opracowania jej przebiegu i pojawiających się tam wątków, które co chwilę się zmieniały. Prowadzącym aferek był Boxdel, natomiast samych wypowiedzi Michała nie było dużo, to Paweł Tyburski w ciągu kilku godzin wyjaśniał sytuację wokół fundacji, czy też kontuzji Marcina Wrzoska. Co więcej, podsumowanie wniosków końcowych Pawła i jego stanowiska jest bardzo ciężkie, ponieważ przekazów i tych wniosków było naprawdę dużo, natomiast raczej nie będzie przekłamaniem stwierdzenie, że Paweł uważa, że za swoje zachowanie w stosunku do Gosi, której wykonywali remont, nie powinien przepraszać, ani twierdzić, że źle się zachował. Po prostu Tybori jest jaki jest i w tym przypadku spotkał się w jego opinii z brakiem wdzięczności i po prostu złym zachowaniem. Natomiast co istotne, wszystkie poprzednie wypowiedzi Pawła, czy to na relacjach, czy w podcaście u Szalonego Reportera, które wam tutaj cytowałem, dotyczące jego wersji wydarzeń czy linii obrony w stosunku do zarzutów, są po prostu nadal aktualne. Dyskusje często rozbijały się o zadawane w kontrze przez Pawła pytanie, czy ktoś robił kiedyś takie remonty charytatywne i czy był po prostu na budowie, a kontry, że Paweł nie rozumie zarzutu odnośnie jego zachowania, nie były dla Tyboriego przekonywujące. Końcowy wniosek całej dyskusji również oparł się o stwierdzenie, że inni po prostu nie są w stanie postawić się w jego sytuacji i tego nie rozumieją.
Ja ci powiedziałem konstruktywną krytykę, to sam zostałem To jest ta różnica.
I to są osoby... Nie, nie, ty sugerowałeś ludziom, nie znając sytuacji, stary.
Po prostu jesteś, nie? Po prostu, no jakby mówisz, nie mówisz o
A czekaj,
Prawda się
tym.
a byłeś
obroni.
Mówisz po prostu delikatne, nie?
inside, w tej wiadomości, byłeś inside, byłeś w stanie poczuć się, wypowiedziałeś się w momencie, kiedy nie wyremontowałeś ani jednego mieszkania.
Stwierdzenie o człowieku.
Ja dalej mówię i nie
Kręcimy się w kółko, Paweł. Tak.
Tak, ale do tego już
zrozumiecie.
No nie zrozumiem.
I nie przepraszam.
nie wracajmy.
Dobra, no nie zrozumiecie, no wiesz.
Można tych szacować, to nie...
W czasie samej transmisji, podobnie jak w przypadku poprzednich wypowiedzi, Paweł zarzucał Sylwestrowi Wardędze nadanie narracji na swojej transmisji, czy przedstawianie na przykład uciętych rozmów. Natomiast Druid również był obecny na czacie, reagując na wypowiedź Tyboriego stwierdzeniami stek bzdur, jutro będzie vlog, tuba propagandowa, albo hasłem, że jest już za późno, zapewne odnoszący się do monologu Pawła na temat tej całej sytuacji.
Słuchajcie, jeszcze ważna rzecz. Jest Wardęga na czacie, napisał, już jest za późno, it's too late. Paweł. Więc możesz tutaj do Sylwestra jakby jakiś statemencik, bo jest z nami na czacie, ogląda nas Sylwester.
Ale to może
Niech
Nie, jest prawdziwy, zweryfikowany.
poczeka na pismo. Niech poczeka na pismo po prostu w swoim czasie. Niech poczeka na pismo.
Stwierdzenie zabrzmiało jak zapowiadany pozew, jednak nie został ten temat rozwinięty. Natomiast Sylwester odniósł się w czasie transmisji na czacie do innych wypowiedzi Pawła, nawiązując do tego, czy było wyjaśnione, że Boxdel dał 15 tysięcy, a Paweł twierdzi, że dostał 8 tysięcy łącznie w czasie całej działalności fundacji. Pojawiło się również stwierdzenie Pawła, że ktoś zgłosił już sprawę fundacji po prostu do Urzędu Skarbowego.
Na zbiórkę, tak, na zbiórkę. Tak, dostałem 8 tysięcy i to jakby, to jest, dostał, zresztą mam ci wysłać rzut sprawo, słuchajcie, Misie kolorowe.
Też kurwa inspektor do ciebie przyjdzie, Boxdel.
Dostałem z urzędu, bo ktoś już jakby nas pewnie zgłosił. Mamy 7 dni. Sprawozdanie, które będzie zrobione, będzie też w internecie, oficjalnie. Druga rzecz.
No i dobrze.
Sylwester w kontrze zadał pytanie, a to Boxdel nie dał ci na zbiórkę, tylko na co? Prawdopodobnie nie pojawiła się na to od razu odpowiedź, natomiast co istotne, Paweł był, nazwijmy to, bardzo aktywnym mówcą, co zdecydowanie utrudnia dotarcie do wszystkich informacji i zebranie ich w całość. Ze strony Sylwestra pojawiły się również komentarze: nie pomogłem wam Tyburski, bo Bąbel mi trochę wyjaśnił, czy warto, czy też i przekrzyczeli Boxdela, nie odpowiedział na pytanie Wrzoska, dobra taktyka Tyburski. Monolog Pawła stał się bardziej wymianą zdań w momencie pojawienia się twórcy Fala Hejtu, który starał się wchodzić w polemikę z wypowiedziami Tyboriego. Finalnie jednak ciężko powiedzieć, że rozmowa miała jakiś merytoryczny finał, natomiast Paweł zaznaczył, że nie ma zamiaru bić czy pokazywać wyższości fizycznej, co jest zmianą w stosunku do pierwszych relacji opublikowanych na temat Fali Hejtu czy ogólnie kanałów komentary. Pozwólcie jednak, że samych wymian zdań nie będę wam próbował nawet streszczać, było ich naprawdę sporo i nazwijmy, że były dynamiczne. Patrząc jednak na czat, nie zmieniło się raczej zbyt dużo w odbiorze dwóch stron tej rozmowy przez widzów. Czat nie był przychylny Pawłowi, a skuteczne kontry ze strony Fali Hejtu zdecydowanie nie pomagały mu po prostu w zmianie tej sytuacji. Z innych rzeczy Fala Hejtu wytknął ponownie, że Paweł ma pretensje do Szalonego za wygląd wywiadu, pomimo że sam zdecydował się do niego pójść, a dopiero po nim zareagował na taki odbiór.
Ja powiem, ja nie mam pretensji do Szalonego, że zrobił wywiad i tak ludzie ocenili. Ja mam pretensje do Szalonego, że siedział za kamerą PR-owiec jego, który całym wywiadem, czekaj, czekaj, całym, nie, chłopie, tak pomóc, to proszę, żeby puścił cały wywiad.
Bo chciał ci pomóc.
Nie, wiesz do czego dążył?
Puści.
Do tego, żeby było po jego, czyli żebym ja, czekaj, daj mi spowiedź, proszę, żebym ja przyznał się do tego, że popełniłem błąd, że te rzeczy, które były w jej mieszkaniu, nie powinienem w ogóle jej nawet pisać, że je zabiorę, a co dopiero, że zabiorę.
Paweł, a...
I prowadził taką narrację.
Na końcu transmisji pojawiła się również informacja, że szalony reporter wrzuci całe nagranie rozmowy z braćmi Tyburskimi, bez żadnych wyciętych fragmentów. Tutaj przypominając, szalony sam wspominał o wycinaniu w jego opinii niekorzystnych finalnie fragmentów, natomiast takich, które kompletnie nie wpływały na informacje o tej sytuacji, czy ogólnie kontekst, tylko tam po prostu Paweł miał dawać się ponieść emocjom. Tybori natomiast uważa, że za kamerą miał stać PR-owiec i prowadzić rozmowę. Tak więc prawdopodobnie surowy materiał dużo wyjaśni w kwestii zarzutów do szalonego reportera ze strony Pawła.
Przepraszam.
Bo teraz mówisz, żeby szalony puścił całość surówkę.
Tak.
Czy gdy szalony już ją puści, bo wiem, że puści, szalony tylko na to czeka, bo to będą dla niego wyniki.
Nie puści. Nie puści.
Puści.
Nie puści.
Ale jeśli puści, hipotetycznie, i ludzie ocenią, że nie miałeś racji, to przyznasz się, że kurwa ludzie mają prawo do takiego zdania, czy nie?
Całość. Nie. Niech puści. Niech puści.
A, no i to.
Niech puści i inaczej. Inaczej.
No i pogadane, no.
Bo ty nawet nie rozumiesz, o co ja mam pretensje.
Z innych wątków to powrócił temat, do którego Tybori nawiązywał w czasie swoich relacji, że z posiadanej przez niego informacji miało wynikać, iż Gosia, której przeprowadzał remont, nie musiała jakby płacić wtedy za wynajem. Takie przynajmniej sugestie można było wtedy odebrać z wypowiedzi Pawła, a wczoraj pojawiło się stwierdzenie Pawła, że cytując, żądam rachunków rzekomych wynajęcia mieszkania przez okres trwania remontu. W kontrze Sylwester Wardęga odpisał na czacie, Ja mam, Paweł, te rachunki. Faktycznie dziewczyna w pewnym momencie popadła w długi, spłaciła kilka miesięcy mieszkania dopiero po mojej zbiórce.
Że dopiero po zbiórce Wardęgi dziewczyna faktycznie spłaciła długi, w które popadła.
Dopiero jak Wardęga dał jej kasę, to ona się odbiła.
Ale mnie nie obchodzą jej długi.
Chodzi o to, że te rachunki są, że one są.
Poczekaj. Ale czekaj, ja chcę zobaczyć.
Zobaczysz w filmie Wardęgi pewnie, jak to się pisze.
Ja chcę zobaczyć, jak ona płaciła te rachunki i chcę zobaczyć, że rozliczone zostało to z urzędem skarbowym, bo ja umowę też mogę podłożyć i lewe jakieś kwity. Ja chcę zobaczyć, od kogo to wynajmowała i chcę sprawdzić, czy ta osoba rozliczała się z urzędem skarbowym po wynajęciu tego mieszkania. Po prostu. To, że ty masz jakieś rzeczy, to już wiemy, że konfabulujesz, manipulujesz, tak samo jak z moimi rzeczami, z moimi głosówkami. Więc w takim razie poproszę cały wykres płatności.
Paweł, zobacz głos ludzi.
Pojawił się również wątek, dlaczego Paweł informował, że zamyka fundację przez Sylwestra Wardęgę i Marcina Wrzoska, kiedy już wcześniej przed transmisją Druida pojawiła się od niego informacja o zakończeniu działalności. Paweł w odpowiedzi przekazał, że nie zamknął fundacji, natomiast tamte wypowiedzi były również w emocjach.
Ja wiem, o czym mówisz i to nie jest tak, że ja zakończyłem fundację po pierwsze przed tym, jak Wardęga to zrobił, tylko dodałem to, co do mnie napisała Gosia i powiedziałem, że przez takie osoby nie mam ochoty dalej tego prowadzić i miałem do tego pełne prawo, bo ja nie nastawiam drugiego policzka, żeby ktoś mnie spoliczkował, tylko mam emocje, którymi się kieruję i w danym momencie, kiedy to zobaczyłem, miałem emocję taką, że chcę to skończyć, bo jestem zmęczony, bo ktoś mi pluje w twarz i miałem do tego pełne prawo. A czy zamknąłem? No chyba nie.
Sylwester odpowiedział na to stwierdzenie, że Paweł wtedy nie zamknął fundacji słowami: powiedziałeś, że zamykasz fundację, skoro nie planowałeś jej zamknąć, po co mówiłeś, że zamykasz z powodu Gosi, by zrzucić na nią hejt i poczucie winy? Zdecydowanie ciekawym wątkiem jest wyjaśnienie przez Boxdela podłoża stwierdzenia wałkarz skierowanego w stronę Tyburskiego, użytego w prywatnej rozmowie, która została opublikowana przez Sylwestra Wardęgę w filmie Echo Pandory. Boxdel poinformował, że w momencie konfliktu z Pawłem Tyburskim odwiedził kilka rodzin, u których wykonywali remont i jeden przypadek starszego mężczyzny z Białegostoku miał nie wyglądać zbyt dobrze.
Wtedy, gdy byłem u tego mężczyzny, to był taki stary gość, on ogólnie bardzo biedny chłopak, chłop, w sensie starszy gość, z chorą matką i tam były też chore psy.
Chory, chory człowiek.
No i nie wiem, z jakiego powodu jakby zrezygnowałeś z tej budowy. Nie wiem, z jakiego powodu zrezygnowałeś z tej budowy, nie wiem, czy tam była jakaś afera z tym i tak dalej, ale rzeczywiście została zostawiona ta budowa, tak jak nagrywałeś po prostu rolkę, to mówiłeś, że to zbudujesz.
Nie. Aha. Mój...
Paweł dość obszernie wytłumaczył całą sytuację, jeśli chodzi o realizację tamtej budowy. Poinformował, że była tam niesnacka i przynajmniej z kontekstu ja zrozumiałem, że z wykonawcą, a nie z tamtym mężczyzną, ale rozeszło się po kościach i sytuacja została potem wyjaśniona.
Bo jak ty robiłeś tą rolkę i pokazywałeś, że no tutaj to skończę, że tutaj już jesteśmy w trakcie budowy i tak dalej, to minęło 2 miesiące od tego i nic jakby nie zostało tam zmienione.
Mhm.
I to dlatego nazwałem, powiedziałem, że ta fundacja to wałek, no bo jakbyś,
No. Bo ja odpuściłem tę sytuację ze względu na Grześka, z którym się po prostu pokłóciłem i odbiłem od tematu, bo tam była taka sytuacja, że on mi...
no właśnie. I wtedy mnie chodziło o to, że ze względu na spinę z jakimś gościem, który jest jakby nie bez znaczenia w tej sytuacji, ucierpiał ten mężczyzna, który ma matkę chorą, chore gdzieś tam psy biegają i
Tak. No. Czy wiesz co, on ma skończony ten, Grzesiek mu dokończył ten, Grzesiek w ogóle, bo tam była zbiórka. Grzesiek Wziął pieniądze z tej zbiórki i doprowadził do tego stanu, który jest.
Tak więc pozostaje więc czekać na dzisiejszy vlog Sylwestra Wardęgi. Natomiast w pewnym momencie wczorajszej transmisji Fala Hejtu poinformował, że otrzymał informację o większej ilości osób, które mają pretensje do Pawła. Wspomniał również coś o pozwie zbiorowym. Paweł jednak w kontrze zadał pytanie, kto ma mieć pretensje i z jakiego powodu. No i tutaj ten temat nie został sprecyzowany, więc go pomijamy. Natomiast jakiś czas później Fala Hejtu postanowił zapytać Sylwestra Wardęgę, czy posiada informacje w temacie większej ilości osób.
Ty masz prawo, to ja też mam prawo, tak?
Ja bym prosił. Tak, ja bym prosił Sylwka, jeśli jest na czacie, żeby odpowiedział na pytanie, czy wie o więcej niż trzech osobach, które mają problem do Pawła, jeśli może to zrobić. Odpowiedź tak albo nie, bo ja mam wrażenie, że wie. To, co mnie słuchy dochodzą, ale nie jestem pewny, niech Sylwek może się wypowie.
Na czacie po pewnym czasie pojawiła się wiadomość o treści. Coś tam wiem, moja wypowiedź będzie jutro we vlogu, teraz montuję. Przykro mi, ale Paweł tak przekrzykuje, że ciężko już słuchać, bo uszy bolą. Prawdopodobnie jest więc to odpowiedź skierowana właśnie na to pytanie, ale co do tego również nie mamy tutaj pewności, ponieważ na czacie pojawia się odpowiedź po czasie i jedynie pozostaje tutaj gdybać i składać to w logiczną całość. Zobaczymy więc, czy pojawią się jakieś nowe informacje, czy po prostu temat zostanie zakończony wokół sytuacji z mieszkaniem Gosi. Pozwólcie, że do wymiany zdań z Marcinem Wrzoskiem nie będziemy dzisiaj przechodzić ze względu na czas, ale również ten temat był już omawiany i okoliczności wokół kontuzji wywołanej przez Piotra Tyburskiego są nam znane oraz jak ich brak porozumienia. Co ciekawe, Marcin wspominał, że kompletnie inne nastawienie ma mimo wszystko do Piotra, który zachowuje się po prostu inaczej niż Paweł. Nadal mamy jednak tutaj do czynienia ze złymi emocjami i wzajemnymi pretensjami. Kończąc temat aferek, to prawdopodobnie jutro będzie kolejna transmisja, więc zobaczymy, jak długo Boxdel będzie realizował ten projekt, który zdecydowanie jest ciekawy. Nastawienie ma być dalekie od freak fightów i samej gali Fame, a w grę wchodzi nawet zaproszenie Sylwestra Wardęgi, jeśli ten zechce się pojawić.
Czy zaprosisz Wardęgę? Sylwester Wardęga ma otwarte zaproszenie. Jeżeli będzie chciał zrobić live'a, nie mam z tym problemu. Sprawy sądowe? Ja nie pozwałem Sylwestra.
Zmieniamy lekko temat, ale blisko pozostajemy, ponieważ Bartosz Szachta i Denis Załęcki nie mają obecnie kontaktu. Tak więc co prawda wątek z wczorajszej transmisji aferkowej, ale kompletnie odbiegający od celu tamtej transmisji. Wczoraj Szachta został zapytany o obecne swoje relacje z Denisem Załęckim, z którym widywaliśmy go od początku działań w branży freak fightów, czy nawet w formie fotografii sprzed wielu lat.
Co ty?
Nie no, jest pytanie, co u Denisa, nie?
Nie wiem.
Nie masz z nim jakiegoś takiego przelotu teraz?
Ale to jest...
Słuchajcie, żeby było jasne, bo...
Jeszcze pytanie, jeszcze, czy dzisiaj śpię u Boxdela?
Nie ma problemu. Nie.
Tak?
No, możesz spać u mnie.
Razem?
Ciężko, bo...
<laughs> Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Tak więc można wywnioskować, że ostatnie działania medialne Denisa spowodowały sytuację, gdzie nie tylko Dawid Załęcki deklaruje brak kontaktu z synem, ale również Szachta nie ma z nim obecnie kontaktu. Ekipa WK myśli o przeniesieniu części produkcji odzieży do Azji. Wczoraj na kanale Zero odbyła się transmisja z ekipą warszawskiego Koksa, czyli Owcą, Sakerem, Roburem i Pączkiem. Dwugodzinna rozmowa zahaczyła o kilka tematów, które pojawiały się już wcześniej w innej aktywności medialnej, jak chociażby wysokie podatki cukrowe, ale również o dalszy rozwój marki Dzik. I okazuje się, że biorą pod uwagę przeniesienie części produkcji odzieży do Azji, co mogłoby pozwolić uzyskać korzystniejsze ceny oraz zacząć konkurować na rynku ubrań sportowych.
Kiedyś mówiliśmy, wiązałoby się z produkcją w Azji i mamy właśnie Chcielibyśmy zacząć, ale to jeszcze jest początkowy etap, musimy przetestować to i zobaczyć, jak nam pójdzie, ale
No.
Chcecie przenieść produkcję do Azji, tak?
nie całkowicie. Chcemy mieć też produkcję polską i nawet coraz większą, oby tak było.
A nie jest tak, że wasi widzowie oczekują jednak produkcji stricte polskiej?
Myślę, że
Rozmawialiśmy z nimi o tym, nie?
nie jest to takie zero-jedynkowe, że jednak myślę, że widzowie zrozumieliby, że chcemy się rozwijać.
Gdzieś na materiałach.
Zaznaczyli jednak, że nadal chcą jak najwięcej zostawić produkcji polskiej, natomiast to Chiny są w stanie zaoferować technologię odzieży sportowej na wyższym poziomie wraz z korzystniejszymi cenami. Obecnym ograniczeniem nie ma być chęć czy kwoty związane z tworzeniem na większą skalę w Polsce, a brak zakładów, które mogłyby wykonać ich zamówienia z wykorzystaniem najnowszej technologii. Zdecydowanie ciekawym momentem było nawiązanie do aktywnego w czasie transmisji na czacie Patryka 2703, który jak określili jest kanałem komentary z kategorii sportów sylwetkowych. Zdanie Patryka jest odmienne niż narracja przedstawiana przez chłopaków WK odnośnie ich naturalności, natomiast finalnie do rozmowy telefonicznej doszło. Owca w kontekście swojej formy zeszłorocznej związanej z maratonem myślał nawet o współpracy z innym kanałem, mogącym kontrolować po prostu jego naturalność.
Mówiłem o was, o kanale Zero, bo widziałem, że wy łapiecie się za takie tematy typu, już teraz nie pamiętam, Natalia Janoszek, ty się łapałeś za ten temat, że takie tematy powiedzmy półpoważne i tak pomyślałem o was.
No to jeszcze w kanale sportowym.
Jak się szykowałem, to my zawsze byliśmy chętni, żeby ktoś z zewnątrz może nas badać na przykład cały rok, całe przygotowania i właśnie też zaproponowałem, że ja jestem otwarty, jeżeli ktoś jest w kanale Zero, który chce zrobić z tego materiał, nie wiem, on może trwać tam tyle miesięcy, ile trwają to przygotowania, to jesteśmy otwarci.
Pojawił się również temat ewentualnego zaproszenia na ławkę, czyli do formatu programu ekipy WK prezydenta Karola Nawrockiego. Nie są oni jednak pewni, czy decyzja o nawiązaniu swoją twórczością do polityki może być dobrym rozwiązaniem pod kątem biznesowym. Pomimo neutralności w takim programie i tak mogłoby to finalnie działać po prostu na zasadzie skojarzeń. Krzysztof Gonciarz kończy pewien rozdział swojego życia, wraca do tworzenia innych filmów niż Perseusz. Chociaż tak naprawdę to z olbrzymią medialną aktywnością Krzysztofa Gonciarza mieliśmy do czynienia od wielu miesięcy, w tym ostatni, kiedy seria Perseusz przebiła się do coraz większej ilości osób, całość nastawiona na oczyszczenie swojego imienia z pomówień i powrót do działania w sieci. No i wczoraj na kanale Krzysztofa pojawił się film zatytułowany Odrodzenie Krzysztofa Gonciarza, w którym poinformował, że przed nami ostatni film w klimacie Perseusza, a następnie rozpoczęcie tworzenia kompletnie innych treści.
Chcę wrócić do vlogów, do podróży, chcę zrobić podcast, w którym będę rozmawiać na trudne tematy. Będę potrzebował na to wszystko trochę czasu, bo moja głowa jest jeszcze momentami w strzępkach, ale dobrze jej idzie regenerowanie się. Więc proszę was o wsparcie, ale też o nutkę wyrozumiałości w tym wszystkim. Ale myślę, że dojdziemy do nowej jakości i że na moich kanałach społecznościowych będzie ciekawiej niż kiedykolwiek wcześniej.
Co istotne, ponownie uruchomił zbiórkę na portalu Patronite i w ciągu 12 godzin wsparty został przez 459 patronów na łączną kwotę ponad 12 tysięcy złotych. Wy natomiast możecie mnie tutaj dzisiaj wesprzeć za pomocą podbicia. Zostawiając lajka, następnie wyskoczy wam możliwość podbicia na aplikacji mobilnej tego materiału, rośnie on w rankingu i mam nadzieję, że działa pozytywnie na kanał. W sekcji komentarz do boku przewijając również wyskakuje możliwość podbicia danego filmu. 3 razy w tygodniu możecie komuś podbić film, więc trzeba po prostu wybrać jaki i gdzie.
Na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie w tym miejscu dla ziemi, a teraz wczoraj. Jeśli nie widzieliście, oczywiście was zapraszam. Miłego dnia, widzimy się jutro po 5 rano. Siema.